Książka, którą chcę dzisiaj Państwu zaproponować, została mi polecona jako ulubiona lektura nastolatków. Zafrapowało mnie to, bo z biegiem lat coraz słabiej orientuję się w preferencjach czytelniczych młodych ludzi i wgląd w ich świat wydawał mi się całkiem ciekawym wyzwaniem. Spodziewałem się łatwej opowieści o nastoletniej miłości, może kilku wampirach albo klasycznej dramy high schoolowej. Spodziewałem się też odrobiny specyficznego humoru rodem z kraju dobrego wojaka Szwejka. Ale przede wszystkim spodziewałem się dobrej literatury, gdyż książka ta zbiera najlepsze oceny krytyków i czytelników. Dość powiedzieć, że wszystkie moje oczekiwania spełzły na niczym, a lektura pozostawiła mnie w stanie konsternacji, w której trwam sobie do dziś. I niniejszym pragnę wciągnąć w to również i Państwa. Wrony to opowieść o rodzinie, której życie koncentruje się na dwóch dorastających córkach, Kasi i Basi. Kasia jest grzeczna, bo sprząta, a Basia jest niegrzeczna, bo bałagani. Mama denerwuje się na Basię, więc krzyczy na tatę. Tata, mając dość krzyku mamy, bije Basię. Ale za to w chwilach, w których jest sam z córką, bardzo czule ją przeprasza. Może nawet zbyt czule. I rodzina tkwi sobie w tym makabrycznym kole wzajemnego niezrozumienia i niechęci, dopóki Basia nie zostaje odkryta jako artystka. I w całą sprawę nie wplątuje się jeden, przypadkowo młody i przystojny nauczyciel. Wbrew uproszczeniom, tak mniej więcej przedstawia się fabuła książki. Temat jest, przyznają Państwo, ważny, choć i kontrowersyjny. Z takiego doboru wątków zresztą słynie autorka, której debiutem była na poły autobiograficzna powieść o anoreksji. Jestem głód. I ogólnie zgódźmy się co do tego, że warto poruszać w literaturze takie kwestie. Zwracać uwagę ludzi na potrzeby, problemy nastolatków i nawet nieco je przerazkrawiać. Trzeba tylko robić to konsekwentnie i umiejętnie. A tego w powieści Petry Dvorakovej zabrakło. Centralną postacią książki jest Basia. Jest ona także główną, choć nie jedyną narratorką. Poznajemy nie tylko wrażliwość dziewczynki, lecz także jej fizjologię, pokazaną niekiedy w naturalistyczny sposób. Basia się stara, jest dobra, nie wszystko jeszcze rozumie, ale wie, że mama niezbyt ją lubi. Ucieka więc w świat za oknem, czyli w świat wron, które zalęgły się w sąsiadującym z pokojem Basi gnieździe i maluje. Drugą narratorką jest mama, z zawodu bibliotekarka, z zamiłowania pedantka. Jest sfrustrowana, rozżalona i pełna tłumionej agresji. Nie lubi Basi, uwielbia Kasię i okazuje to właściwie na każdym kroku. Narracja mamy w sumie nic nie wnosi do książki, bo jest tak uproszczona i schematyczna, że wręcz nieoczywista. Jedyny nieznany z fabuły wątek to koleżanki z pracy, które wywierają na mamę dość dziwną presję, a w tle mamy milczącego, niemal nieobecnego tatę i złośliwą Kasię. Autorka odbiera im prawo do własnej narracji, chociaż to właśnie ona mogłaby być ciekawa. Możemy to jednak uznać za nic więcej jak koncepcję strukturalną książki i pozostawić to w domyśle Petry Dvorakovej. Innymi słowy, nie czepiać się. Możemy także założyć, że uproszczenia fabuły są zamysłem estetycznym, bo opowieść ma mieć charakter metaforyczny. Możemy być zatem bardzo wyrozumiali i tolerancyjni, ale tą drogą nie dojdziemy do odpowiedzi na tak elementarne pytanie, jak po co ta książka została napisana, do kogo jest skierowana I czy jedyne, co autorka chce powiedzieć odbiorcy, to bywa i tak. Basia w toku swojej walki, nie walki o dobre życie, wpada w tak zwany system. Zajmuje się nią wspomniany nauczyciel, dyrektorka szkoły, pedagog szkolny, opiekunka koła artystycznego. Tylko nic z tego nie wynika. Absolutnie nic. Dziewczynka tkwi w rodzinnej makabresce i nic nie jest w stanie z tym zrobić. Co na koniec autorka podkreśla dodatkowo dziwną prozą poetycką. Brakuje więc tej książce jakiegoś szerszego oglądu sprawy, głębszego przesłania. I oczywiście może być jej pozbawiona, ale dlaczego w takim razie jest tak nierówna, tak powierzchowna w niektórych sprawach i dlaczego autorka nie kusi się nawet o pełen wgląd w wydarzenia? Ja również pozostaję powierzchowny w tej recenzji, bo mógłbym napisać szczegółowo o niewiarygodnych z punktu widzenia psychologicznego rozwiązaniach, braku konsekwencji fabularnej, banalizacji języka i nieracjonalnym kształtowaniu bohaterów. Moim celem nie jest jednak aż tak wnikliwa analiza, a jedynie pokazanie, że po lekturze nadal nie rozumiem, co podoba się dzisiejszej młodzieży. Co więcej, nie rozumiem także, dlaczego podobają jej się rzeczy, które jej się podobają. Może Państwo znajdują odpowiedzi na te pytania na kartach Wron. Jeśli tak, to bardzo proszę o kontakt w tej sprawie.